Wszyscy mają Journey, mam i ja. Witam, moi mili, na moim kolejnym openingu. Dzisiaj podwójne uderzenie, ponieważ nie dość, że będzie premierowy opening z Journey Together, to jeszcze do tego będą boostery z sieciówek, ponieważ nabyłem te oto 10 cudownych boosterów Media Expert. I jeden taki kosztował 19,99, czyli cena całkiem zacna. Także no, koniec gadania, przejdźmy do otwierania. Intro. Dobra, to przesuńmy te oto zacne boosterki i zaczynamy. Albo zrobimy tak, żeby było je widać. O, tak, dobra. No i mamy 10 boosterów serii Journey Together. Tak jak mówię, nabyłem je w sklepie Media Expert za 19,99, co cena jest według mnie bardzo dobra, jak na dzisiejsze czasy. Jak na aktualne trzy serie, trzy sety, przepraszam, Pokémon, to całkiem zacna cena. Zobaczmy, czy cena idzie w parze z dropami. Tak w ogóle pozdro dla Pokepolis. Poznałem dzisiaj ziomeczka na zakupach, który obserwuje mój kanał, no i który ma swój kanał, Pokepolis. Także serdeczne pozdro. Życzyłeś mi dobrych dropów, także zobaczymy, czy to się sprawdzi. Na razie mamy Double w holo, czyli pierwszy booster lipa. Nie chciałem sobie tutaj zapeszyć i nie oglądałem ani jednego openingu z tej serii, także nie wiem, czego się mogę spodziewać. Widziałem, że tu jest bardzo dużo trenerów, szczególnie takie hobby Trainers Gallery. Także zobaczymy, czy któryś z tych mi wypadnie. Mamy Tropiusa w rewersie, mamy Hoop Choice Band w rewersie i mamy Meowscaradę w holo. Booster numer 3. Ogólnie to się obawiałem, że będzie problem z nabyciem tego setu, bo po pierwsze ceny są jakie są, dostępność jest jaka jest, ale no super pozytywnie się zdziwiłem, gdy trafiłem do właśnie Media Experta i zobaczyłem sobie, że przy kasie stoi fajnie otwarty booster box. Mówię, bierę. Dobra, mamy Voltorba w rewersie, ale to jest znaczek Iono. Nie wiem, z czym to się je. Zobaczymy. No i tutaj jest Butterfree w holo, ale tutaj to mnie zainteresowało, ponieważ jak tu zobaczycie, jest znaczek Iony, czyli tak, bo to jest Iono z Voltorb. Nie wiem, czy to jest drop, czy nie, no ale zostawię sobie go na boku. Iono to tylko Berry Ball, nie? Także widziałem, że już jedyne co sprawdziłem, to które karty są coś warte. No i jest właśnie głównie z trenerami, w tym Iono. Zobaczymy, może się uda, a jak nie, to tak czy inaczej, jak ja to mówię, sam opening już jest nagrodą. Pierwszy rewers, drugi rewers i mamy Amoongussa i EX. No, czyli dropik pierwszy jest. Nie jest to żadna rewelacja gigantyczna, ale jednak coś mamy.
No i muszę przyznać, że nawet centering jest dobry, whiteningów też nie widzę. I tego Iono, to Iono, Ionos Voltorb tego sobie też wsadzę w folię. Nie wiem, może to jest coś warte, może nie, nieważne, mi się podoba. I teraz otwieramy booster numer 5. Szybko to idzie. Właśnie mi się pomyliło i wyrzuciłem kod na podłogę. Czego nie robię przeważnie. Znaczy w sumie nigdy. O, tutaj jest w sumie też kolejny. Tutaj jest Ents Joltik. Czyli jeśli jest w rogu trener, to znaczy, że Pokémon należy do tego trenera. Magirna. Bardzo dziwny Pokémon. Pierwszy raz widzę tego Pokemona. 4 boostery do końca. Tak w ogóle to wydaje mi się, że będę miał nowy content na kanale, ponieważ chcę nagrać walkthrough Pokémon Legends Arceus. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie muszę technologicznie rozkminić, jak to zrobić. Uuu, mamy dropa, ale jakiego? Iono Kilowattrel. Jest pierwszy dropik, który jest całkiem fajny. No i już jestem zadowolony. A co my tu mamy? Centering jest całkiem zacny. Wręcz nieprzeciętny. Jakiś micro whitening niestety wystąpił, ale to już trudno. I lecimy z następnym. No to już fajny dropik jest. Mamy Iono, o której wspominałem. Ciekawe, czy wypadnie coś jeszcze. Energia ognista. Larvitar. Articuno. Też jest fajny full arcik z Articuno. Post Week. Klauf. Pelipper w rewersie. Pancham w rewersie. I mamy Salamence EX, czyli w sumie już trzeci dropik. I zostały 3 boostery. No, tą Ioną jestem pozytywnie zaskoczony. Zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. Oczywiście boostery w sklepie wybierałem sobie sam. Dostałem booster boxa całego i wybrałem sobie 10 boosterów. Innej opcji nie widzę, no bo kurde, tak to bym mógł go oskarżyć o to, że wydał mi złe boostery, a tak to mogę winić tylko siebie. Chociaż już jestem zadowolony, więc dobrze wybrałem. Mamy Hub Zaciana w EX-ie i to jest full arcik. Bym powiedział, że to jest Trainers Gallery, ale to nie jest Trainers Gallery. Oj, znowu będzie tutaj śmieszny, śmieszny ten motyw biało-czarny.
Bardzo trudna nazwa do wypowiedzenia. Nigdy nie miałem problemu z mówieniem niczego. <laughs> Nigdy nie miałem żadnego problemu z mówieniem czegokolwiek. <laughs> Ale teraz poleciałem jak ten, jak to jest? Kononowicz, tak. Ale Trainers Gallery jest trudnym, że tak powiem, słowem, zdaniem do wypowiedzenia. Ani jednego whiteningu. Zajebisty centering. Proszę. Media Expert póki co dropi, co mnie bardzo cieszy. Zobaczmy, co my tu mamy dalej. Przedostatni booster. Sprigatito, Drampa, Durant, Morgrem, N's Castle, Hoops, Sandaconda, Copperajah. Mamy Accelgora w rewersie, Piloswine'a w rewersie i Noiverna w holo. Teraz sprawdźmy, czy ostatni booster będzie mega zacny, czy będzie mega lipny, czy po prostu będzie. Last Pragmatic. Muszę przyznać, że te karty są bardzo, bardzo, bardzo kolorowe. Takie intensywne kolory mają, co mi się bardzo podoba. Chodzi mi o full arty, a nie o EX-y. Chociaż tutaj jest EX full arcie, to też nie ma tak do końca. Sentret. Alolan Marowak. Brock's Scouting. Virizion. Sentret. Hoops Corviknight. I mamy Lycanroca. Dobra, to by było na tyle. Sprawdźmy sobie jeszcze raz dropki. Mamy Hoops Zacian EX. Mamy Salamence EX. Mamy Iono Kilowattrel. Mamy Iono's Voltorb. To w sumie to jest rewers, ale mi się tak podoba, że sobie go zostawiłem. I Amoonguss EX. Jak dla mnie bomba. Także tak. Boostery były z Media Expertu, kosztowały 19,99, kupiłem ich 10, a dropu mam raz, dwa, trzy, cztery, bo tego nie liczę jako drop. Jeśli jest to drop, to 5. W każdym razie jestem zadowolony. To było na tyle. Dajcie znać, jeśli znaleźliście w jakichś sklepach boostery w fajnej cenie. Oczywiście mi chodzi o ten najnowszy set. No i co? No i zostawcie komentarz, czy wypadły wam jakieś ciekawe dropy, czy może takie same jak mi, czy może lepsze, czy może gorsze. Gdzie warto kupować, gdzie nie warto kupować. No i co? Zostawcie suba, bo na tym mi najbardziej chyba zależy aktualnie. Jakiegoś lajka. No i tyle. Dzięki za oglądanie. Do widzenia.